Najczęściej zadawanym pytaniem na siłowni do trenera jest, jak stracić tłuszcz z mięśni brzucha. I taka osoba zwykle wykonywała miliony brzuszków, sporo aktywności fizycznej, głodziła się, wprowadzała dietę cud i to nic nie dawało. Dzisiaj dostaniesz odpowiedź na to pytanie. Łapy nie ma. A co dziś? Między innymi, jakie są najlepsze spalacze tłuszczu, te legalne i też nielegalne? 2. Czy warto wykonywać brzuszki i szóstkę Weidera? 3. Jaki wpływ na Twój brzuch ma wada postawy? 4. Kto może być gruby? I wiele, wiele innych tematów. Łapy nie ma. 1. Przestań robić brzuszki. Zrezygnuj z takich planów jak szóstka Weidera. Dlaczego? Ponieważ te ćwiczenia będą bardziej wzmacniać Twoje mięśnie brzucha, szczególnie w początkowym etapie. Później będą poprawiać Twoją wytrzymałość i wpływ na spalanie tkanki tłuszczowej będzie minimalny, bądź oczywiście zerowy. Ale jeśli wykonujesz tylko i wyłącznie brzuszki, czy tam trening mięśni brzucha, nie wykonujesz żadnego wysiłku fizycznego, będzie to miało negatywny wpływ na Twoje ciało, na zdrowie Twojego ciała. I wtedy niestety będzie miało to wpływ na proporcje sił mięśniowych, szczególnie między mięśniami antagonistycznymi i może to sprowokować różnego rodzaju bóle, co oczywiście doświadczyło wiele osób, które trenowały sobie w taki sposób rekreacyjnie. Mało tego, często takie ćwiczenia wykonujecie tragicznie technicznie, szczególnie pod wpływem tej branży aerobiku, fitness, gdzie pokazywane to jest też źle. I to właśnie powtarzany zły ruch może mieć też negatywne konsekwencje na Twoje zdrowie ruchowe. Podsumowując, jeśli chcesz opierać swoje spalanie tkanki tłuszczowej z mięśni brzucha poprzez wykonywanie tylko i wyłącznie brzuszków, niestety może to negatywnie wpłynąć i na Twoje zdrowie, jak i też szybkość spalania tego tłuszczu, który będzie oparty tylko i wyłącznie na diecie. To tak jakby jechać do Berlina z Warszawy rowerem zamiast samochodem. Punkt pierwszy mamy odhaczony. Jeśli będzie 4000 łapek w górę, wtedy nagram materiał o profilaktyce naprawie barków. No i szybka informacja, wracamy z kursami KFD, Akademii KFD. Pod koniec czerwca rozpisywanie planów treningowych w Łodzi, potem w Gdańsku trójbój siłowy level pierwszy, drugi i trener personalny. Pamiętajcie o kodzie KFD oraz współpraca ze mną. Punkt drugi. Trenuj na siłowni, ponieważ tu zbudujesz i masę mięśniową, i szybciej spalisz tkankę tłuszczową. I tu po raz kolejny polecam ćwiczenia wielostawowe, złożone na ciężarach, ponieważ jak pewnie nieraz zauważyliście, osoby silne mają potężne mięśnie brzucha. I u takich osób często ta tkanka tłuszczowa nie jest na niskim poziomie, ale się mocno przebija przy już średnich poziomach tkanki tłuszczowej. Macie sporo trójboistów, którzy redukowali swoje ciało po dłuższej karierze w trójboju siłowym czy w strongmanach i nagle ta kostka na brzuchu była wyraźna, pomimo że tłuszczu jeszcze było sporo. W czym tkwi właśnie ten sukces? Oczywiście w hipertrofii, która była spowodowana tym, że ciało adaptowało się na te duże ciężary i zbudowało podstawy rdzenia, między innymi ten prosty brzucha.
Jest to zdecydowanie lepsza wersja niż zwykłe brzuszki, ponieważ same robienie brzuchów niestety jest mało energetyczne i niestety też zaburza tutaj proporcje siły mięśniowej, o czym mówiłem w punkcie pierwszym. Natomiast tutaj mamy i ćwiczenia wielostawowe złożone, które na wyższej objętości będą mocno energetyczne, będą podnosić Twoje całkowite zapotrzebowanie i dzięki temu będziesz mógł jeść więcej. Punkt trzeci. Twój trening siłowy oparty na ćwiczeniach wielostawowych nie powiększy Twojej talii. Dlaczego chcę poruszyć ten temat? Ponieważ jest to bardzo ważny temat, bo jest główną przyczyną rezygnacji przez kogoś z treningu siłowego oparty właśnie na tych ćwiczeniach wielostawowych. Boją się niestety, że szerokość talii będzie większa, co oczywiście będzie mniej estetyczne. Ale patrząc na fakty, w złotej erze kulturystyki większość tych kulturystów trenowało wcześniej siłowo poprzez treningi typowo trójbojowe. I zobaczcie, że te sylwetki były najbardziej estetyczne w historii. Teraz niestety treningi się zmieniły, mniej propaguje się budowanie rdzenia, no i oczywiście jest więcej środków nielegalnych, które też mogą mieć negatywny wpływ na Twoją talię. Oczywiście chodzi tu o konkretne substancje. Na szczęście spora część sylwetkowców już wzięło się w garść i trenuje tak jak trzeba. I to właśnie słaby rdzeń, słaby core może przyczynić się do tego, że ta talia nie będzie taka, jaka powinna być. Przechodzimy do punktu kolejnego, czyli zaburzenia postawy ciała. Niestety, ale u osób, które mają zwiększone przodopochylenie miednicy, ten brzuch będzie wyglądał, jakby był zalany, pomimo tego, że tkanka tłuszczowa jest dość nisko. I bardzo prawdopodobne jest to, że w tym miejscu na dole brzucha ten tłuszcz będzie bardziej się zbierał. Co na to może mieć wpływ? Przede wszystkim Twój odcinek piersiowy kręgosłupa oraz ustawienie miednicy. Więc jeśli masz niemobilny odcinek piersiowy, jeśli masz tam hiperkifozę, jeśli masz zwiększone przodopochylenie miednicy, wtedy ten brzuch będzie bardziej wypychać się do przodu. Stąd, jeśli jest taka możliwość, bo nie u każdej osoby da się to zrobić, musisz trenować siłowo. Ale nie mówimy tutaj oczywiście o takim typowo treningu trójboju siłowego czy podnoszenia ciężarów, choć też tak można, ale mowa tutaj o naprawie, czyli programie naprawczym. W bardzo uproszczony sposób, jeśli problem obejmuje tylko układ powięziowo-mięśniowy, wtedy wzmacniasz dane mięśnie, między innymi mięśnie brzucha, pośladków, grupy mięśni kulszowo-goleniowych, czy odcinek piersiowy. Jeśli gdzie są braki w zakresie ruchu, tam się mobilizujesz i dzięki temu taki trening staje się kompletny. I bardzo ważną sprawą jest to, jak kontrolujesz ciało. Czy potrafisz się odpowiednio ustawić, mając obciążenie na plecach, czyli obciążając osiowo kręgosłup, czy jesteś na co dzień wypięty jak laska z Instagrama z kaczym tyłkiem, aby bardziej zaprezentować swój tyłek, którego nie masz. O co mi chodzi? Jeśli potrafisz ustabilizować miednicę do neutralnej pozycji, robiąc przysiady, to wtedy w tej pozycji wzmacniasz te mięśnie, które masz słabe. Ale niestety pod wpływem ciężaru wykonujesz drugą stronę, czyli wypychasz mocno brzuch i robi ci się kaczy kuper, Niestety, ale pogłębiasz wtedy problem i wizualnie ten brzuch będzie wyglądał na bardziej zalany. Przechodzimy do punktu kolejnego, czyli Twoje odżywianie, Twoja dieta. Najczęściej zadawanym pytaniem jest to, jaką dietę mam wprowadzić, aby zejść z tego brzucha. I tutaj odpowiedź jest prosta, to znaczy musisz być na ujemnym bilansie kalorycznym, ale nie na bardzo niskich kaloriach, gdzie się praktycznie głodzisz, tylko odpowiednio mniej od zera. I nie istnieje tutaj dieta cud. Prosta sprawa, wprowadzasz po prostu ujemny bilans kaloryczny. Jeśli masz zbyt niskie kalorie i bardzo ciężko trenujesz, masz sporo treningów energetycznych, sporo treningu siłowego, niestety efekt będzie odwrotny od zamierzonego. Prosta zasada, jeśli masz trening ciężki, ciężko pracujesz, odpowiednio więcej możesz jeść. I w drugą stronę, jeśli nic nie robisz, niestety wtedy musisz jeść mniej, ale wtedy nie chce się tak jeść. Na tym opierałem m.in. swoją dietę, gdy trenowałem kulturystykę, to znaczy jadłem coraz więcej, zaczynałem od niskich kalorii, bo byłem niejadek, a później zwiększałem jedzenie, zwiększałem częstotliwość treningową, ciężkość treningów i dzięki temu jadłem pod koniec redukcji dużo więcej niż na początku. I z każdym dniem, z każdym tygodniem czułem coraz to większe ssanie, musiałem jeść, aby budować i mięśnie, i palić tkankę tłuszczową. Prosty rachunek, dajesz coś, czyli wysiłek fizyczny, ciężki wysiłek fizyczny i dostajesz za to sporo jedzenia. Na nieszczęście jest na odwrót, podam przykład pewnej osoby, trenera sylwetkowca, który trenował amatora ważącego 110 kg. Czyli mówimy o osobie, która miała niską masę mięśniową i wysoki procent tkanki tłuszczowej. Co najgorsze, miała ciężką pracę fizyczną. Dostała ta osoba 1800 kilokalorii przy 110 kg wagi ciała. Trenowała ta osoba 3 razy w tygodniu na początku, oczywiście plus ciężka praca fizyczna. Później z czasem częstotliwość treningowa rosła, aż doszło do sytuacji, gdzie trenowała 2 razy w ciągu dnia, w tym 3 godziny samego cardio plus 2 razy trening siłowy. No i co najlepsze, trener sylwetkowiec obniżał jeszcze tej osobie kalorie do bardzo niskiej wartości, to znaczy 1300 kilokalorii. Na początku ta osoba szybko chudła, nagle stanęła w miejscu, dalej wyglądała źle, to znaczy miała jeszcze mniej masy mięśniowej i więcej tkanki tłuszczowej, oczywiście wizualnie, a niby schudł 10-15 kg. No i doszło do takiej sytuacji, że w pewnym momencie pojawiła się gorączka, mega osłabienie, nie mogła nic wykonywać, trafiła do szpitala i skończyło się tak, że efekt końcowy był taki, że przytył więcej niż ważył wcześniej. Przechodzimy do kolejnego punktu, jakie są najlepsze spalacze tłuszczu. Tu niestety zawiodę Was, te spalacze tłuszczu, które są dostępne na rynku, albo działają w sposób zerowy na spalanie tkanki tłuszczowej, albo pośredni i to w minimalnym procencie. Ale ze względu na swój skład mogą Cię bardziej zmotywować do treningu, będziesz bardziej efektywny, więc jakieś tam pozytywne skutki brania takich spalaczy są.
A jeśli chodzi o środki nielegalne, tutaj ich działanie jest dużo mocniejsze, działają mocno i pośrednio, i bezpośrednio, ale niestety ilość skutków ubocznych jest na takim poziomie, że ryzykujesz naprawdę dużo. I najczęściej mają negatywny wpływ na Twoje serce, mogą go trwale uszkodzić. Znam też cięższe przypadki, po nawet śmierć. Więc zostaw to specjalistom, profesjonalistom, którzy się na tym znają. Prawdopodobieństwo, że zrobią sobie krzywdę, istnieje, ale dużo, dużo mniejsze niż byś to robił Ty jako amator. Podsumowując, nie ma tutaj złotego środka, wszystko polega na i ciężkim treningu, i dobrej diecie, i na motywacji, która też jest ważna. Pamiętajcie, że aby schudnąć, musisz tutaj zmienić myślenie, to znaczy jest to zmiana kultury żywienia, a nie odchudzanie od A do Z. Tutaj termin się nie liczy, tu chodzi tylko i wyłącznie o Twoją psychikę, aby zrozumiała, że trzeba odpowiednio o siebie dbać, aby nie doprowadzić do takiej sytuacji. No chyba że chcesz celowo pokazać swój wielki brzuch, ponieważ zarobiłeś sporo hajsu i ten hajs trzymasz w swoim bebzonie. Wtedy jesteś usprawiedliwiony, ponieważ chwalisz się swoim bogactwem. To dzisiaj wszystko i łapy nie ma.